Nadanie tytułu honorowego obywatela było pierwszą uchwałą, jaką podjęli radni gminy Płużnica.
Na trzynastu radnych głosujących, czyli obecnych dziś na sali, trzynastu było za. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie.
Podczas obrad na czterdziestej piątej sesji tytuł ten nadano panu Januszowi Marcinkowskiemu.
Byłemu nauczycielowi, byłemu działaczowi społecznemu, wójtowi, ale także historykowi, który opisuje dzieje gminy Płużnica, miejscowości. Jesteśmy prawdopodobnie jedną z najlepiej opisanych pod względem historycznym gmin w Polsce. I za te wszystkie zasługi właśnie dzisiaj otrzymał ten honorowy tytuł.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Tu chcę za, yy, to podkreślić. Szanowni Państwo, pan Janusz Marcinkowski może tak, tutaj otrzymał od nas za chwilkę tytuł nadania honorowego obywatela obywatelstwa gminy Płużnica panu Januszowi Marcinkowskiemu.
Tytuł ten przyznano za oddanie oraz zaangażowanie w pracę na rzecz lokalnej społeczności.
Wnioskował o to zarząd gminny O S P w Płużnicy. Wnioskował o to, żeby właśnie za całokształt zasług pana Janusza Marcinkowskiego nadać mu ten tytuł. To jest elitarne grono osób, także osobą, która będzie w tym gronie, jest pan Janusz Marcinkowski. Jest to były wójt gminy Płużnica, bardzo mocny społecznik, a także bardzo zacny dla naszej gminy historyk.
Za miłe i dobre słowa dziękuję. Każdy z nas jest tak zbudowany, że no, lubi posłuchać czasem jakiegoś dobrego słowa. Także serdecznie dziękuję za to.
Według pana Janusza należy gromadzić wiedzę o przeszłości naszej małej ojczyzny, zachowując tym samym pamięć o minionych pokoleniach.
Trzeba jednak jeszcze udokumentować, zapisać po to, żeby ci, którzy będą następni w szeregu tutaj mieszkańców, mogli zajrzeć do dokumentów czy do opisów i zobaczyć, co z czego się wzięło, jak to, jak to wyglądało.
A praca nad dokumentacją dotyczącą gminy Płużnica polega głównie na zbiorze opowiadań i dokumentów z wielu minionych lat.
Gromadziłem masę różnych informacji. Informacji, dokumentów, zdjęć, opowieści o ludziach po prostu. No a teraz od dziesięciu dwunastu lat, jak jestem na emeryturze, to mogę usystematyzować cały materiał.
Wszelkie zapiski czy zdjęcia znaleźć można na stronie internetowej prowadzonej przez pana Janusza. Pod adresem Płużnickie Historie znajdziemy wspomnienia mieszkańców, biografie ludzi czy kroniki jednostek O S P z terenu gminy Płużnica.
Zaczęliśmy pisać opowieści o wsiach płużnickich, o ludziach przede wszystkim.
O ludziach, wsiach, o organizacjach, o tym, co ludzie robili, jak się życie zmieniało tutaj.
Chronologiczny zapis zdarzeń z przeszłości dwudziestu wsi znajdujących się na terenie gminy Płużnica pochodzi z kronik, wspomnień, pamiętników oraz rozmów. Osoby, którym historia małej ojczyzny jest bliska, mogą również włączyć się do wspólnego pisania płużnickich historii.